Każdy z was pewnie zna opowieść, ale na pewno nie wiecie, że Ebenezer Scrooge, tak naprawdę opisana przez autora Ewelina Scrooge, z miłą chęcią opowiem wam tę historię, a zaczyna się tak.
Ło, kochana. Skarpety nie zacerowane. No nie zacerowane. Obiadu nie ma kto zrobić. Na dodatek nie wiem, ile mam dać pieniędzy mojej kochanej córeczce, żeby była dla mnie miła.
Tatusiu, gdzie są te moje nowe buty? Wiesz, do tego nowego samochodu, co miałeś mi kupić w zeszłym tygodniu. Tato, no gdzie są moje buty? Ja chcę buty! Natychmiast chcę swoje buty!
Ale uspokój się.
Ja chcę Ferrari do tych moich butów. Gdzie jest moje Ferrari?
W salonie, tak twierdzę. Pierw się uspokój, potem pogadamy.
Nie. Nie, nie będziesz mi mówił, co mam robić. Nie jesteś moim ojcem.
A. Jestem twoim ojcem.
A, no fakt. Ale to nie chodzi o to, ja chcę swoje buty!
Zaczynasz pierdolić.
Nie, nie będziesz mi mówił, co mam robić.
Nie, to nie.
Ja...
Może meliski? Służba? Meliska dla córeczki raz?
Panie, Melissa.
Wiesz co?
Ona jest zimna! Nic nie potraficie zrobić! Wyrzucę was wszystkich!
Panienko,
Jak śmiesz!
ale sprytnie kochana uroda.
Kim ty jesteś, by mi rozkazywać? Tato, powiedz im coś!
Panie, ja błagam, błagam, ja głoduję.
Mówię!
Niech pan coś zrobi, bo ja naprawdę ja umrę z rzeźby, niech pan będzie człowiekiem, błagam.
Tatusiu, zabierz to coś, to coś ma czelność na mnie patrzeć!
Zostaw mi go.
Panie, ja błagam.
Tato, to coś nadal tu jest!
No już ją biorę, nie? A proszę. Proszę stąd wyjść, bo córeczka się denerwuje.
Tato!
Pani przyjdzie jutro, to ja pani baleronu nakroję. A kuku! <laughs> Nie bój się, chcę ci coś pokazać. <laughs>
A Co za jeden?
Jestem duchem przeszłości, złap mnie, jeśli potrafisz.
Przestań, nie jestem dzieckiem.
Czyżby? To spójrz!
No chodź, no chodź się pobawimy. Patrz, jaka fajna kałuża.
Przestań! Dziewczynki naszego pokroju nie biegają się, nie brudzą. Jesteśmy damami.
Moja mama mówi, że brudne dziecko to szczęśliwe dziecko.
A moja mama mówi, że szczęśliwe dziecko to bogate dziecko. Pieniądze są najważniejsze. Przepraszam, mogę się z wami pobawić?
No pewnie, chodź, będzie fajnie.
Nie, nie może! Nie jest godna patrzeć na mnie.
No ale...
Na nas.
No ale przecież może być fajnie.
Nie ma żadnego ale. Jeśli chcesz się ze mną bawić, musisz być taka jak ja. Tak jesteś poniżej mojego poziomu. A ty, wieśniaczko, odejdź, bo tlen mi zabierasz.
No przepraszam, może następnym razem się pobawimy.
Widzisz? Jesteś dzieckiem!
Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Byłam taka bezmyślna, gdzie plebs może zadawać się ze szlachtą.
Naprawdę nie widzisz, co się wtedy stało?
Nie, i weź już przestań.
Nie pozostawiasz mi wyboru. Myślałem, że nie będę musiał tego robić. Dzień dzień.
Halo.
Utwór.
Kocham.
Problem.
Jaki znowu problem?
Problem, jestem zbyt poważna, żeby się bawić z duchem przeszłości.
Mam przyjść?
Tak.
Dobra. Hej, maleńka.
A ty? Za jeden.
Jestem teraźniejszość. Twoja teraźniejszość. Zabiorę cię na wycieczkę. Spójrz, co się teraz dzieje.
Jak ta dziewucha mnie denerwuje. Jeszcze raz się na mnie wydrze, to normalnie nogi z dupy.
Przestań! Dzięki niej mamy pracę, tak?
Pracę? Ty to nazywasz pracą? Proszę cię, męczę się każdego dnia. Mam tego dość, rzucę to już.
Ale nie pamiętasz, jak było kiedyś fajnie, dopóki mama żyła? To wszystko przez tą jej przyjaciółkę i matkę. Gdyby nie ona, byłaby zupełnie inna.
W sumie, może masz rację, no ale proszę cię, nie porównuj jej do jej matki. Jej matka to był anioł, a to? Daj spokój.
O, a o kim to plotkuje tutejsza służba?
Pojawiła się zmora.
Słucham, jak śmiesz tak do mnie mówić? Ty wiesz, kim ja jestem? Jestem przyszłą panią tego domu.
No chyba po moim trupie.
Hej, to da się załatwić. Mamo!
Tak, kochanie?
Ci ludzie się ze mnie śmieją. Powiedz im coś.
Spokojnie, mój ptysiu. Za jakiś czas będą tego żałować. Tylko mój plan dojdzie do skutku.
Jaki plan?
No właśnie, co wy knujecie?
Dowiecie się w swoim czasie, jak wylecicie z roboty. Wypad, tam są drzwi. Proszę opuścić.
Mamo, kiedy my tu w końcu zamieszkamy?
Jak ten stary dziad zrozumie w końcu, że nas potrzebuje.
Widzisz, maleńka, co się dzieje?
I jak śmiesz, okłamujesz mnie.
Nie okłamuję cię, to jest naprawdę.
Mhm, tak, na pewno.
No dobra, nie ja, to następny cię przekona. Przyjdziesz?
No dobra, już idę.
Dobra. Zrób coś z tym.
A ty? Co za jeden kolejny przebieraniec?
Jestem duchem przyszłości.
Tak, i pewnie zabierzesz mnie teraz do przyszłości.
Dokładnie. Zapraszam.
Masakra.
Mamo, mamo, ja chcę lizaka!
No przecież masz, trzymasz w ręce.
Ale ja chcę innego!
Ale ja nie mam innego, co ci w tym przeszkadza, powiedz mi.
Ale ja chcę innego.
Ale ja nie mam innego, idź się pobawić z dziećmi, może któreś się z tobą czymś podzieli.
Przyjmij piątkę, przyjmij piątkę. Mamo, przyjmij mi piątkę! Weź coś powiedz, ja chcę do dziadka, lizaka.
Nie możemy wrócić do dziadka i weź się w końcu uspokój, bo siarę na ulicy robisz.
Kochana, przy tobie jestem najszczęśliwszym człowiekiem w życiu.
Wiem, kochani. To prawdziwe szczęście. Ale całe szczęście, że pozbyliśmy się tej twojej rozżonej dziewuchy. Nie było z niej żadnego pożytku. Totalne zero. Ale na szczęście moja kochana córeczka to prawdziwy anioł.
Cieszę się, tatusiu, że jestem twoją jedyną córeczką, prawda?
No, z niej to taki pożytek jak... Jednakże ale.
Ale nie ma żadnego ale. Eweliny nie ma i nie będzie. Masz nas i ciesz się z tego szczęścia.
Oczywiście cieszę się. Jestem szczęśliwy.
Panie, ja już skończyłem swoją robotę. Czy jeszcze czegoś sobie pan życzy?
Nie jestem szczęśliwy, nic nie potrzebuję. Do widzenia.
Na co czekacie? Tam są drzwi, proszę wyjść.
Dokładnie, wynocha. Nie będę oddychać tym samym powietrzem, co służba.
Moja córka raz i jasno się wyraziła. Proszę opuścić. Proszę wyjść.
Mamusiu, zobacz, to lokaj dziadka i pokojówka.
Rzeczywiście, co się stało?
Te żmije nas wyrzuciły.
A mój ojciec?
Nawet nie zareagował.
To samo było ze mną.
Chodź, moja droga, nie będziemy z nim rozmawiać.
Przepraszam, przypadkiem usłyszałam. Są święta, nikt nie powinien być sam. Nie mam zbyt dobrych warunków, ale zapraszam do siebie.
Mamusiu, nie możemy z nią iść. Nie jest godna, by przebywać w moim towarzystwie.
I co? Zatkało kakao?
To jest straszne. Nie może tak być, to nieprawda.
To prawda, widzisz? Tak naprawdę przyszedłem tu po ciebie. Nadszedł twój koniec.
Nie.
Wszyscy twoi bliscy zginą. Twoja dawna służba, nawet twój rozpuszczony bachor. A jedyną osobą, która chciała ci pomóc, była ta żebraczka, którą odrzuciła.
Nie.
Tak!
Tak nie może być.
Tak będzie.
Myślicie pewnie, że to już koniec. Jednak zaskoczę was.
Hej! Kochanie, co ty tutaj robisz? Hej, nie śpi. Nie spać, zwiedzać, za pierniki się bierze.
To było straszne. Gdzie jest służba?
Pewnie w kuchni.
Zawołaj ich, proszę.
O, służba!
Tak, panie?
Do usług?
Chciałabym, abyście zrobili wielką wieczerzę wigilijną.
Po co tak wielką, skoro państwa jest tylko dwoje?
Nie będziemy sami świętować.
Pewnie te dwie jędze przyjdą.
Jeśli chodzi wam o moją przyjaciółkę i matkę, ich noga więcej tu nie postanie.
To super.
To dla kogo tak wielka wieczerza?
Wy będziecie z nami świętować.
No właśnie. A my będziemy z nimi świętować. My Jezus Maria. Ja już pani wczoraj mówiłem. Nie, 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 nie pomogę.
Niech pani wstanie. Zapraszam na wieczerzę. Nikt nie powinien być sam. Zapraszam panią na wieczerzę.
Bo jest miło.
To nieistotne. Zapraszam na wieczerzę. Chodź, tatusiu. Chodź, chodź.
Wiesz, że nie lubię karmić.
Dobrze, dobrze.
Tak, to wspaniała historia. Pewnie myślicie, że sobie ją zmyśliłem. Ale prawda jest taka, że jest ona o mojej matce. Tym małym chłopcem mogłem być ja. Jednak moja mama się zmieniła i wychowała mnie inaczej. Zaskoczeni?